Trzy, dwa, dwa i pół, jeden!
W dwunastym dniu Vlogmas wita się z Wami Kinga z rozlazłymi ustami. Mam nadzieję, że uda mi się to dzisiaj zakryć, ponieważ dzisiaj jest ten wielki dzień, do którego tak odliczaliśmy, czyli dzisiaj dowiemy się w gronie rodziny, jakiej płci jest nasza dzidzia. Bardzo się cieszę, jestem na maksa podekscytowana. Wczoraj, we wczorajszym vlogmasie mogliście widzieć już pierwsze przygotowania, dzisiaj zobaczycie dalsze przygotowania i już właśnie ten kulto, kultowy, Boże, kulminacyjny moment. Zrobiłam sobie kakaoko, taką miałam ochotę z rana na kakao. Wymyłam włosy i zabieram się teraz za makijaż. Dawid pojechał, mój brat, po torta. Plan wygląda tak, że o czternastej spotykamy się wszyscy w restauracji na obiadku, a po obiedzie przyjeżdżamy tutaj, tutaj są słodkości i inne dobroci. Więc tak to wygląda. Genderreveal postanowiliśmy, że zrobimy sobie w takim gronie rodziców, rodzeństwa i dziadków. Także piję kakaoko, maluję się i zaczynamy dzisiejszy dzień. Dzisiaj w Mixit mamy ciemną czekoladę, ale ja nie wiem, czy to jest ciemna czekolada z masłem orzechowym, bo tu jest napisane hazelnut butter, więc nie wiem, czy to jest masło orzechowe z ciemną czekoladą, ale fajnie, bo nie zawiera oleju palmowego, więc to jak najbardziej na plus. No super. Jak widzicie, jestem już ogarnięta, prawie. <laughs> I zadzwonię teraz do naszych przyjaciół z Warszawy. Jestem bardzo ciekawa, jak obstawiają, czy dziewczynka, czy chłopiec. I nakleję już... O, kto się do mnie tuli? Mm. Chodź tu. A ty, Maksiu, jak obstawiasz, dziewczynka czy chłopiec? Co? Jak ty czujesz tym swoim zwierzęcym instynktem? A, że czas spierdzielać, dobra. E, więc zadzwonię do nich i jestem bardzo ciekawa, co obstawiają. I będą naklejone pierwsze serduszka na naszej planszy do głosowania. Także mam nadzieję, że teraz będą mogli rozmawiać.
Tak, Kinia?
Cześć Kubuś, czy ja przeszkadzam ci, czy nie? Czy nie?
Nie, nie przeszkadzasz.
A masz Karol...
Zawsze możesz dzwonić. Nie chcę, żeby mnie myszy zjadły, to wiesz.
Aha, dobra. <laughs> Powiedz mi, masz Karolę koło siebie?
Mam.
No bo teraz ogólnie zadzwoniłam specjalnie, bo jesteście powiedzmy telefonicznie na wizji i chciałabym, żebyście dali znać, jak wy obstawiacie, czy będzie dziewczynka, czy chłopiec, bo chcę na y, magicznej tablicy do głosowania nakleić wasze serduszka, jak wy obstawiacie.
A, Karolina, mamy e, obstawić, yy, czy będzie dziewczynka, czy chłopiec. Yy, ja też obstawiam, że dziewczynka.
Co ty, ty obstawiasz dziewczynkę?
No, ja obstawiam dziewczynkę, bo ja chcę, żeby, e, wiesz, e,
Żeby twoja Laura miała koleżankę.
taką koleżankę, że wiesz, że najlepsza na świecie, dlatego wiesz, sorry.
Okej, dobra. Byłam przekonana, że właśnie faceci to jest team chłopiec, także powiem ci, jestem zaskoczona.
A no to bądź.
Ale wiesz, no czasami tak trzeba. Czasami trzeba.
Dobra, yy, mamy już dwa pierwsze głosy na dziewczynkę, do tego jeszcze dochodzi trzeci głos, czyli mój. Yy, ja się właśnie już zastanawiam, rozmawiałam z mamą, czy to jest moja taka mocna kobieca intuicja, czy to już podchodzi pod obsesję, że ja po prostu tak sobie jakoś, nie wiem, mówiłam, że czuję, że to będzie dziewczynka, że jak będzie chłopiec, to będę w szoku. Naprawdę, nie wiem, tak po prostu coś mi podpowiada, że no, no jest po prostu to dziewczynka, ja to po prostu czuję. Więc zobaczymy, czy moja intuicja kobieca mnie zawiedzie, czy nie. A teraz nakleję pierwsze serduszko. Mówisz, że ta bluza to przypadek?
Przypadek, tylko.
Nie, ale serio przypadek, czy co?
Nie no, tylko i wyłącznie przypadek. Nie wiedziałem, że akurat ten.
Wojtek się zaczął śmiać, że właśnie Dawid już coś ten. Ale to jest twoja nowa bluza, to może dlatego ja tak obstawiam, że po prostu ją lubisz, nie?
Nie, fajna jest ta bluza, bo lubię te bluzy. Ale to nie ma nic wspólnego, chociaż się okaże.
Dobra, no.
Together, learning about a history. Love and kindness, we all need a family. Together in my favorite season, let's do it for the right reason. Oh, I wish that it
Jej, wujek nadmuchał balony! <laughs> Wiesz, aż mi głos ten. Myślę, że te balony będą tutaj, gdzieś się zaczepi je na zasłonkach.
No ale jak tu? Na tej zasłonce tu?
Nie wiem, zaraz mamy, zapytamy, jak ona to widzi.
Może tu tak zrobimy, o takie boom.
Nawet, wiesz co, może tu bliżej. Że tatusiek, masz dwa serduszka różowe i niebieskie. Trzymaj, które wybierasz. Chłopiec?
Mhm.
A wiesz, że w ogóle na samym początku ciąży Wojtek cały czas mu się wyrywało i mówił do brzuszka w formie żeńskiej.
Ja się założyłem o gruby hajs.
Więc... Z kim się założyłeś?
Tysiąc złotych na stole leży. Kurde, rozerwałem. Jest drugie? Gdzie ja to mam przykleić?
No.
Tu?
Wojtek, tutaj normalnie.
Tu, tak? Na środku sobie przykleję.
Tak. Cały dzień mnie tak denerwujesz, że po prostu nie wiem. Uwaga, szybka pokazowa tortu. Jej! Mamy wszystkie słodycze, są makaroniki, popsy. Pod spodem jeszcze są y, takie lizaki, a to zresztą zobaczycie potem. I tu mamy babeczki.
never end. Christmas time on its way again. Other lovers, they may come and go. Let me tell you, this is one thing I know. There will Never be another one. Me and you in the midnight sun. It's funny now I see it crystal clear. I'm sure that it must be this time of the year. Surely I've been the owner of a lonely heart. I did my best and knew just how to play my
Na samym początku byłam ubrana w tą sukienkę białą z Sevenoxu i takie było założenie, kiedy ją kupiłam, że będzie właśnie na tę imprezę. Ale jak ją założyłam, to mimo że już widać brzuszek, to się czułam w niej jak w worku. Nie wiem, o co chodzi, więc postanowiłam, że się przebiorę i mój mąż zdecydował, że w tej sukience wyglądam zdecydowanie lepiej. Tak, Tofik! Nie wiem, czy to było słychać, ale to było komiczne. E, do tego butki, klasyczne szpileczki.
A, butów nie mam widać.
Tak. E, ale mam z Sevenoxu e, kamizeleczkę.
Dobra, wołaj klucze do auta. Trzymaj, wyłączam.
I Wojtek co? Ciekawy, co będzie potem?
Ja już wiem. Ja już się z Dawidem zgadałem.
No. Tak, tak, tak.
together in my favorite season. Let's do it for the right reason. Oh, I wish that it would never end. Christmas time on its way again. Other lovers, they may come and go.
Gdzie będzie przy... Cztery, trzy, dwa, dwa i pół, jeden.
One, me and you in the midnight sun. It's funny now I see it crystal clear. I'm sure that it must be this time of the year.
Tatusiu, jak się cieszysz?
Cieszę się bardzo.
Jezus, ja się aż poryczałam po prostu.
Hmm. No i skakała jak trusia.
<laughs> No, ale...
Musisz to w zwolnionym tempie dać.
No, ale po prostu dziewczynka była takim moim marzeniem. Chciałam mieć taką, taką kopię siebie po prostu. Wyobrażasz sobie takie dwie baby, dwie takie same baby w domu? Taka druga ja?
No Jezu. Nic nie sprząta? Nic nie robi?
<laughs> Jezu!
Dramat, jest dramat.
Bardzo się cieszę, na maksa się cieszę. I ta moja intuicja jednak mnie nie zawiodła, naprawdę.
Ja też miałem dać różowe. Tylko tak naprawdę chciałem chłopca i dlatego dałem niebieskie, nie?
Ja miałam... Ja miałam nawet proroczy sen.
Ale tak myślałem, że będzie różowe.
Mówiłam, że nawet miałam proroczy sen, bo śniło mi się, że byliśmy u pani ginekolog i ona powiedziała, no tak, to teraz na pewno widać, że dziewczynka. I my byliśmy tacy źli, bo chcieliśmy właśnie tę imprezę zrobić i nam się wygadała, także...
Także robimy kawę.
There will never be another one. Me and you in the midnight sun. It's funny now I see it crystal clear.
Gwiazda Vlogmasu wróciła i ja pierwsze, co ci muszę zapytać, babciu, to jak się czujesz, że będziesz miała wnuczkę, już wiem.
Jestem przeszczęśliwa.
Chociaż obstawiałaś wnuka.
No, tak jakoś, tak jakoś, tak jakoś.
Czułaś? No dobra, ale wszyscy, w ogóle wszyscy rodzice obstawili na wnuka. A taki <laughs> będzie wnuczka.
I będzie super.
Z tej okazji otwierasz jedno zaległe yy, pudełeczko z wczoraj i dzisiejsze.
Czyli? Czyli?
Czyli jedenaście i dwanaście.
Dobra, mamy to. Fajnie, coś malutkiego. Jakiś, jakaś magia w maleńkim słoiczku.
Podpowiem Ci, że to jest cień do powiek.
O!
Cień do powiek prawdopodobnie w kremie.
Jak to się otwiera?
Właśnie wiem, że Ty lubisz takie połyskujące i bardzo często w paletach też takie używasz. Tylko nie wiem, czy Ci podpasuje ten kolor, bo może być taki ciemniejszy.
No, je, nie, jest taki...
Pokaż.
Taki... Taki mocno różowy?
Kurczę, jest taki różowy trochę, no.
No, no, nie wiem.
Jezu, myślałam, że będzie taki bardziej pod taki grafit.
Ja, ja bardziej lubię takie brązy.
No właśnie, wiem, że lubisz takie...
Ale y, można go z czymś będzie pomieszać, więc będzie ok. Ale po prostu sam słoiczek jest zjawiskowy.
Znaczy spróbuj.
Piękny, złoty.
No taki...
Wpasowuje się w moje piękne, złote paznokcie.
No właśnie, pokaż te nowe paznokcie, które sobie zrobiłaś. Czekaj, czekaj, czekaj.
Bardzo delikatne, chyba prawie nigdy, nigdy takich nie miałam.
Czekaj.
W takim...
Ładne, no. To są... Bardzo mi się podobają.
Nie, bardzo delikatne. Jeszcze, no tak jak mówię, że chyba nigdy nie miałam takich, bo zawsze miałam coś takiego bardziej odważnego, a teraz jest taki fajny, złociutki, więc pozdrawiam Justynkę,
<laughs> Ja też pozdrawiam.
która zawsze gdzieś tam ma cierpliwość do tego, że coś mi tam wymyśli.
Dobra, dwunastka.
Dobra. To?
Tak.
O! Bo, bo nie wiem, kurczę, boję się tych dużych pudełek.
<laughs> Czemu ty się tak boisz tych dużych pudeł?
Nie wiem dlaczego. Chodź, ciku, maleńki mój kochany.
Ale popatrz, poodcinałam. Patrz, poodcinałam te e, już puste pudełeczka i popatrz, jak się zrobiło już tak luźno.
No, to znaczy, że...
Widać, jak niewiele pozostało do świąt, nie?
To znaczy, że tak.
Hmm? Sekundę. Specjalnie kupiłam winko, żebyś mogła opijać.
No i...
Co?
To jest szkoda, że tak późno otworzyłam ten kalendarz.
No, no, no właśnie, no.
Tak na dobrą sprawę. Dobra, ale przyda się, bo...
To będziesz opijać w tygodniu.
Tego co wiem, to nie jest byle jakie wino.
Misie, misie lubią winka.
<laughs>
Muszę doczytać, co to za winko, ale widzę, że jest.
Ale jest białe, lubisz białe, także myślę, że ci podpasuje. I wytrawne.
Yy...
Ja też lubię białe.
I wypijemy z Wojtusiem.
<laughs> Tak Wojtek dopowiada z sypialni. Wojtek, będziesz pił z teściową wino?
Tak.
<laughs> Okej.
Tak, wypijemy razem winko. Za zdrowie yy, naszej dziewczynki, która się pojawi w naszej rodzinie, z czego się bardzo cieszę.
A taka jesteś rozgadana jesteś strasznie.
Nie, nie jestem rozgadana.
Dobra, kończymy.
Ale fajnie, jest super. Bardzo dziękuję.
Ua, ktoś tu ma ostatnie opakowanie w swoim kalendarzu. Ale kochanie, uwaga, mam dla ciebie dobrą nowinę. W tym tygodniu przyjdzie do ciebie nowy kalendarz.
To już się nie liczy. To już nie jest to samo.
Liczy się. Liczy się.
Yy, do mycia twarzy. Jakiś krem, ten, znowu coś.
Żel, tak?
Żel? No.
To fajnie.
Morning and night massage a small amount over wet face and neck. No, coś takiego. Jakiś taki krem do mycia? Co? Do mycia? No, coś takiego. Taki. Może być fajny, bo ja taki to lubię.
Standardowo we vlogmasy Wojtek jest bardzo wcześniej, co? Dużo wcześniej w łóżku niż ja. Ja jestem tą osobą dochodzącą, jakkolwiek to brzmi. E, <laughs> e, I co?
To prawda.
Myślę, że przyszła pora zakończyć tego vlogmasa. On był dzisiaj naprawdę, to był taki naprawdę bardzo, bardzo ekscytujący dzień. Pełen wrażeń, pełen wzruszeń. I już tak na sam koniec, kochanie, chciałbyś coś powiedzieć?
Pozdrawiam wszystkich Polaków.
Tyle tylko?
No.
Boże, ja chciałam powiedzieć, że jestem przeszczęśliwa, że będziemy mieli córkę, a ty pozdrawiam wszystkich Polaków?
No i teraz każdy jest pozdrowiony.
Ale też się cieszysz, co, córeczki?
Tak.
Córeczkę będziesz miał, taka będzie córeczka tatusia. Będziesz robił jej warkoczyki. Tak?
No. Coś jeszcze robię z córkami?
Układa się Lego Friends. <laughs> Wojtek, <laughs> co było? Nie wiem, czy ja to mówiłam na, na YouTubie. E, nie, ja to chcę syna, będę z nim układał Lego. A ja mówię, chyba k***a Friends. I się sprawdziło. Karolina, Kuba, jeżeli to oglądacie, to nadchodzi koleżanka dla Laury.
Dobrze, Kuba mi wszystko powie, co się robi z córkami.
Dobra.
On przeciera szlaki.
<laughs> Okej, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego vlogmasu. Cieszę się, że mogliście uczestniczyć z nami w tej wyjątkowej dla nas chwili. Widzimy się jutro. Subskrybujcie kanał.
Nie no, oni nie uczestniczyli.
Uczestnik...
Oni później dopiero uczestniczą.
Oj, dobra, ale wiesz.
<laughs> Tak jest, to coś oszukane tu jest według mnie.
No. Subskrybujcie kanał. Widzimy się we vlogmasie numer trzynaście. Do zobaczenia i...
It must be this time of the year.